Bonjour mes amis, fajnie, że klikaliście. Jeśli kochacie skrzydełka kurczaka, to naprawdę oszalejecie, jak spróbujecie ten przepis. Oglądacie dalej. O, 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 o! To jest prosty przepis. Ja kupiłem właśnie dzisiaj dwadzieścia skrzydełek. Mógłbym oczywiście to tak jak jest w tej chwili to zamarynować i wkładać do pieca, ale dla mnie to jest jakoś to nieapetycznie, nie lubię właśnie tą końcówkę w ogóle jeść. Czyli bierzemy nóż, szukamy właśnie gdzie jest zagięcie, widzisz, torebka stawowa tutaj i delikatnie uderzamy i obcinamy właśnie te końcówki, które zostawimy docelowo na rosół. Tutaj, dokładnie tu, mamy kolejną torebkę stawową, wkładamy nóż i delikatnie puf, naciskamy i już mamy mięso, które jest gotowe do marynowania. I tak do końca zrobię właśnie z pozostałe dziewiętnaście tutaj skrzydełek. Czas, żebyśmy teraz przekonali właśnie naszą marynatę suchą, która będzie się kładała w większość właśnie z przyprawami. Ja dzisiaj niestety nie, nie znalazłem właśnie kolendry w proszku, ale to nie jest problem, kupiłem po prostu kolendrę w ziarenka. Dodaję do moździerzu i polecam Ci dodać też właśnie taką suszoną, prażoną cebulę, łyżkę, czyli taką porządną szczyptę. Całość pomaltretuję i to wyląduje do miseczki szklanej.
It's Godzilla.
We call him Gojira.
I czas na pozostałe przyprawy. Uwielbiam właśnie dodawać dużo przyprawy, do, szczególnie do kurczaka, do takiej części właśnie kurczaka, który ma sporo właśnie tłuszczu przez skórę. No i mamy kość. I to będzie powodowało, że ta skóreczka będzie chrupiąca i bardzo przyprawowa. I do tego będziemy mieć fajny sos, taki bardzo ostrawy. To będzie coś pysznego. Czas na imbir w proszku, około łyżeczkę. Czas na kminek, łyżkę. Słodką papryką wędzoną, łyżeczkę curry. Teraz nie wędzoną, ale tylko słodką paprykę. Łyżeczkę też. Jedną łyżeczkę oregano. W garnku tutaj muszę rozpuścić teraz pięćdziesiąt gram masła. W międzyczasie, że to się rozpuszcza, na wierzchu przyprawy dodaję teraz skrzydełka. Muszę rozpuścić masło, ale go nie przypalić. Ale ja lubię, jak on jest delikatnie takie palone masło się mówi, to znaczy, że kazeina, tą białą pianę, która się pojawia na wierzchu, jak się rozpuści masło, to delikatnie się praży. I to wyląduje teraz wszędzie na naszego kurczaka. Dzisiaj, no, jak zauważyłeś, to nie będzie przepis, który będzie fit, będzie to tłusto, mięsny, będziemy mieć sos z dużą ilością cukru, czyli um, nie będzie to samo zdrowie, ale takie rzeczy od czasu do czasu można, uwierz mi. I teraz z pomocą palców mieszam całość. To jest naprawdę bardzo istotne, żebyś dobrze pomasował mięsa i żeby naprawdę przyprawy wchodziły wszędzie. Zrobimy jeszcze jedną rzecz e, i pomieszam znowu całość. Dodam około powiedzmy jedną łyżkę oliwa z oliwek. O, wystarczająco jest to prawie pomieszane. Teraz sfoliuję to i to wyląduje minimum na godzinę do lodówki, najlepiej na całą noc.
ゴジラ。
W sumie marynowałem mięso jakieś półtorej godziny i teraz bierzemy każdy kawałek, który położymy e, obok siebie. Piec jest włączony, temperatura dwieście dwadzieścia stopni, góra i dół. I e, nasze właśnie skrzydełka będą wylądować do pieca na jakieś powiedzmy trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu minut. Co jakiś czas możesz podlewać troszeczkę ten tłuszcz, który będzie się topił i będzie na spód. I możesz też e, w połowie pieczenia właśnie odwracać blachę w drugą stronę albo pomieszaj wszystkie skrzydełka. Proponuję Ci teraz zrobić w międzyczasie, że właśnie skrzydełka właśnie się pieczą. Fajny sos, ale ten sos będzie służył do tego, że będziemy mocić nasze kawałki właśnie skrzydełka do środka. Ja na dobrą sprawę myślę, że dwie chili oko ptaka będzie to wystarczające. Zostawię pestki, bo dodaję tylko dwa. Jak dodajesz z pestkami, to oczywiście będzie bardziej ostrawy. Kroję to drobno. Jeśli jestem wariatem, to dodaję trzy. I trzy chili posiekane wylądują do garnka. Op. Do tego dodaję teraz jedną szklankę octu białego. Dodaję teraz jedną szklankę wody, taką samą ilość wody. Dodaję do środka teraz nasze sto dwadzieścia gram cukru. Dodaję około szklankę keczupu. Pomieszałem całość i teraz włączam ogień, nie pełna petarda, tylko coś po prostu delikatnego. I za trzydzieści minut, jak zobaczymy, że mamy odpowiednią objętością, będziemy mógł zagęścić tego z pomocą właśnie albo mąką ryżową, albo mąką ziemniaczaną, albo kukurydzianą. trzydzieści minut nasz pyszny sos się podgotował, on ma idealną objętość, ale konsystencję widzisz zdecydowanie za rzadkę. Czyli tak, weźmiemy mąką e, właśnie e, ziemniaczaną, tutaj mam troszeczkę wody, biorę taką porządną łyżeczkę, dodaję ją do wody i mieszam. Możemy pomału dodawać stopniowo i nie wszystko na raz, tylko stopniowo. Musimy mieć no, taką konsystencję sosu, który spowoduje, że ten sos będzie się dobrze przylegał na każdy kawałek kurczaka. Jeszcze podgotuję całość na chwilę, powiedzmy jakieś dwie trzy minuty. Dobrze, sos ma idealną konsystencję. On może wylądować tutaj do środka. Biorę teraz nasze skrzydełka kurczaka. Wow! Zobacz, jak pięknie wyglądają. Nasze skrzydełka, naprawdę powiem Ci, że są super upieczone. Ta marynata ma piękny zapach, który znowu nie mogę Ci przekazać. No i oczywiście jeszcze ten tłuszczyk, który mam tutaj, nie wyrzucę, tylko zbieram go i dodaję na wierzchu jeszcze wszędzie. No i bierzemy takie piękne skrzydełka, moczymy je w sosie.
Zobacz, jak ten sos jest piękny. Mm, ale lubię takie smaki. Zobacz, jak ten sos super się przylega właśnie do naszego kurczaka, który ma taką chrupiącą skóreczkę. I teraz próbujemy. Mm, mm, to są naprawdę moje smaki. Słodkość od sosu. Ostrość też od sosu. Nie przesadziłem z chili, nawet powiem Ci, że mógłbym dodawać więcej. No i mamy tą skóreczkę, która jest chrupiąca, przyprawowa. Mięso jest bardzo delikatne. To jest naprawdę idealny przepis. Mm. Jeśli polubiłeś ten przepis, to napisz koniecznie w komentarzu, potrzebujemy na przykład więcej przepis na skrzydełka i zrobię to specjalnie dla Ciebie. Przy okazji zajrzyj koniecznie na mój profil instagramowy, bo tam się pojawiają przepisy, które nie pokazuję na YouTube. Życzę Ci dużo zdrówka, smacznego i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa! Inny przepis na pyszny kurczak, kliknij tu.